Zapraszam Cię do programu uleczenia ran, rany porzucenia i rany zdrady. Są to bardzo podstępne dwie rany, bardzo duże. Rana zdrady zawsze stoi przy ranie porzucenia, a wszystko zaczęło się w momencie, kiedy w Twoim związku Twój partner lub Twoja partnerka Cię porzucili, a często też i zdradzili, wprost lub poprzez złamanie umowy, ponieważ zdrada to jest złamanie umowy, i przechodzisz lub przechodziłaś w swoim życiu bardzo głębokie załamanie, mocno to odczułaś lub odczułeś, kiedy relacja się rozpadła. I wówczas ta rana porzucenia i zdrady mogły się najbardziej objawić. Natomiast rana zdrady i rana porzucenia powstały między pierwszym a czwartym rokiem życia w Twoim domu rodzinnym i dostałaś czy dostałeś je od swoich rodziców. To wówczas, to tam jest źródło tej sytuacji, a teraz to tak bardzo zostało wyeksponowane. Zapraszam Cię do programu uwalniania się od tych ran, uzyskiwania i rozszerzania świadomości, po to, żeby to już przy Tobie nie było takie duże, po to, żeby to puścić, żeby móc zakładać normalne, zdrowe relacje, bez cierpienia, bez lęku, bez unikania, bez agresji, bez złości, z szacunkiem do siebie. Do tego niezbędne jest uleczenie rany porzucenia i rany zdrady i o tym jest ten program. I bardzo serdecznie Cię do niego zapraszam. Kliknij, wejdź do sklepu, <clears throat> dołącz do programu i pracuj nad sobą w celu uwolnienia się od rany porzucenia i rany zdrady. Serdecznie Cię zapraszam.